Witajcie w mojej prepersowskiej działalności. Zobaczcie, ile wody tutaj jest. Jest dziesiąta w nocy, słońce zachodzi powoli w Albercie. Jest jeden z najdłuższych dni w roku. Muszę tutaj nacisnąć samowyłączający się przycisk. Zachód słońca. Ja niedawno zmontowałem swoje linie wysokiego ciśnienia. Założyłem listwy elektroniczne, przykryłem je klapą. No i czekam na części, o, żeby, żeby e, zrobić e, regulację zaworów, bo na dwanaście zaworów tylko trzy wykazały pewien luz, także zanim kiedykolwiek przekręcę kluczykiem, jeżeli już doprowadzę do takiego stanu mojego traka, to e, po prostu muszę poczekać na jedno narzędzie i będę gotowy. Te butelki kupuję gotowe, moi drodzy, w Costco, które kosztują tam trzy i pół dolara, piętnaście litrów. W zimie, w lecie raczej nie kupuję, bo tutaj ta do-, woda jest dobra. Można ją pić tylko po przygotowaniu, więc najczęściej tak gotuję. Ale zawsze mam jakąś wodę czystą, która to działa. Mam ich trzydzieści sześć, mi się nazbierało przez ten czas, kiedy kupuję. One pękają, ja je wyrzucam, one są bezzwrotne, także i tak jednorazówka i, i moi drodzy, a, e, powinno się je utylizować, nie? A, tutaj korki trzeba założyć. Ja to traktuję jako moją survivalową zabawę, dlatego że potrzebuję wody. I ja ją trzymam sobie na podwórku, tam gdzie trzymam. Oczywiście przeprowadzka, która nam grozi. Nie będzie, to jest blisko pięćset litrów wody. Oczywiście a ja ją zużywam rotacyjnie, żeby nie stała, inaczej musiałbym chlorować, żeby ją odzyskać. Wiadomo, że przestanę używać ją do mycia, wiecie, takiego wielkiego i takich innych rzeczy. W momencie jakby godzina W wybuchła, no to wtedy będę pilnował, bo potrzebuję parę litrów dziennie na to, żeby przetrwać, więc pięćset litrów pozwoli mi zorganizować się bez martwienia się o to, czy, czy przeżyję, czy nie przeżyję, bo pamiętacie, trzy minuty bez powietrza, trzy dni bez wody i trzy tygodnie bez jedzenia i jesteście trupami. Dead. Więc ja sobie takie rzeczy mam, bo mam gdzie trzymać na dworze, na placu. Jak nie będę miał, no to będę, rozumiecie, wtedy się martwił, gdzie mieć zapasy wody. O. I tak to jest. Także co o tym sądzicie? Maniakalność czy, czy przezorność, tak?
Ja oczywiście mam też zapasy żywności. Moi drodzy, słyszycie na przykład Leszka Sykulskiego, który mówi, chociaż na tydzień, żeby mieć tego wszystkiego. Moi drodzy, tydzień to jest nic. Chaos, który wybuchnie przy na przykład blackoutie, jest absolutnie, absolutnie za krótko mieć na tydzień. Trzeba mieć co najmniej na trzy tygodnie. Ja mam na parę miesięcy, no wody nie mam, ale e, wiecie, będę się musiał, ale ja tutaj, my w Kanadzie raczej na brak wody nie będziemy narzekać, chyba że nastąpi całkowite skażenie, to wtedy i tak nie ustąpi ani po miesiącu, ani po trzech, ani po pięciu, tylko po paru latach, nie? Więc a, jak tam zachód słońca przez kabinę? Niezły. O, czekajcie, bo nie pilnuję, a nie lubię nalewać do końca, bo później jak wkładam pompę, która zasysa z nich wodę elektryczną, to mi się wylewa na podłogę i tak dalej. Więc a, nie lubię tego robić. Jest już chyba po dziesiątej albo gdzieś koło dziesiątej. Nie, słońce jest jeszcze wysoko chyba. A, musi być gdzieś w pół do dziesiątej w takim razie. I tyle, moi drodzy. A, ktoś może powiedzieć, po co marnujesz czas, skoro można zrobić w tym coś innego. No teraz akurat nagrywam, kochanie, ale tak naprawdę jak ja tu przyjeżdżam, to mam nagrane parę e, filmów, jakiś sobie wgrałem, jakieś inne rzeczy i kiedy woda się tam leje, to ja sobie, to ja sobie je oglądam, analizuję pewne sytuacje, które później się z wami dzielę. Także na przykład teraz wysłuchałem Sykulskiego, Reza Pahlavi, namiestnika. Jeżeli wygrają Amerykanie z ajatollahami, to słuchałem samego koronowanego księcia na wygnaniu, ale słyszałem te, słuchałem też ajatollahów i innych, tak żeby sobie porównać, jak sami Irańczycy sądzą o tym, co się wydarzy, co się zdarzy. I to jest, robię to w tym czasie, nalewam, wyjeżdżam sobie, spać mi się nie chce, w łóżku mam leżeć i słuchać tych, to wolę zrobić coś pożytecznego. Right? Right. Więc tak to leci, nie? Posłuchałem sobie, za chwilę skończę nagrywanie, bo to będzie cztery minuty, a tu mi zajmie z godzinę. I z godzinę będę miał pięćset litrów paliwa, wody znaczy się, to paliwa dla człowieka. No i pojadę, rozładuję to na placu i będę wolny. I mogę się wtedy położyć, wykąpać, położyć do łóżeczka i sobie zaplanować. Jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia, mianowicie, mianowicie muszę obejrzeć jeszcze parę filmików technicznych, odnaleźć książki do regulacji zaworów, bo nie wiem, jakie tam są procedury, to znaczy domyślam się, jakie są procedury i znam odległości, ale nie wiem, które, wiecie, na ustawieniu. Czekajcie, bo mi się woda wylewa, muszę przełożyć wąż.
Które, które zawory idą w jakiej kolejności. Tam jest specjalna sekwencja, która jest charakterystyczna danego silnika. Muszę zapiąć wodę, póki pamiętam. I w ten sposób, w ten sposób będę mógł postępować proceduralnie, żeby nie skrewić tematu, nie? Regulacja zaworów jest istotna, bo one z czasem się rozregulowują, podpierają i nie daj Bóg, jak podeprze, to może uszkodzić popychacz zwieracza, może wpaść to do, do środka, wtedy remont silnika, głowica uszkodzona, głowica dwanaście tysięcy dolarów, remont silnika pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, więc zawory, regulacja zaworów, moi drodzy, siedemset dolarów, jak oddacie do serwisu tutaj, natomiast ja sam sobie zrobię to za darmo. Oczywiście nie robiłem tego, więc będę, jak zwykle, będzie to wolniej. Narzędzia będą mnie kosztowały sześćset pięćdziesiąt dolarów, więc za siedemset miałbym, ktoś by mi zrobił. No ale ponieważ ja już nie mam zamiaru, szczególnie w starszym troku, czekać tak długo na zawory, będę je regulował tam raz do roku, czy nawet częściej, jeżeli trzeba będzie. I w ten sposób e, będę, ile się da, przedłużał żywotność silnika, który jest już dosyć stary, tak? No i tyle chyba w tym zakresie, moi drodzy. E, za chwilę, dobrze mam pick-upa, bo ponad pięćset litrów, czterysta pięćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt, pięćset czterdzieści plus koło, taki, no to mam tutaj siedemset kilo, no sześćset może kilo na pace, więc, więc dobrze, że mam silnego pick-upa. Wszystko jest ok. Wam już życzę rozumnego prepersowania, nie takiego fanatycznego, bo na to wydacie wtedy kupę pieniędzy, ale taka woda za darmo, z zasilania miejskiego. Butelki zebrałem sobie za darmo, nie muszę ich wyrzucać, więc mam pięćset litrów wody. Mogę sobie tym myć naczynia, sprzęt, płukać, inne rzeczy robić i wymieniać na nową, żeby się nie zestarzała. A jeżeli nie, to Clorox czy jakikolwiek inny bleach, czyli chlorowana, pstryk i macie do odzysku. Ok, moi drodzy, proces zakończenia wody, pompowania wody jest zakończony. Miasto nie, nie rekomenduje picia tej wody z tego, chociaż woda sama jest dobra, tylko po prostu przyjeżdżają różni ludzie, dotykają tego kranu i boją się odpowiedzialności, więc dlatego nie rekomendują. Natomiast zatankowałem pięćset z czymś litrów i mogę jechać. Słońce już zachodzi, co oznacza, że zbliża się dziesiąta wieczorem. Do jedenastej powinienem być a, Gotowy, tak? Tutaj jest też, widzicie, pod kołem, które się ugięło pod ciężarem, bo jakby nie było, no, na pace mam sześćset kilo easily. Także, ale opony są wzmacniane teflonem, wytrzymają. Żegnam Was i życzę Wam miłego prepersowania. Dzisiaj to brałem kilka zimnych pryszniców, bo było gorąco. Jutro ma się ochłodzić, ma być koło dwudziestu stopni i dwudziestu jeden, dwóch. Pewnie będzie cieplej, ale powiem Wam szczerze, że ja jestem stworzony do północy, a nie do ciepła, więc mam nadzieję, że będzie zimno. No nic. Z popiołów niczym Feniks powstaje ten zabytek, ale tak jak powiedziałem, stanowi on dla mnie po części sentymentalną walutę, a po drugie, no jest to ciągle maszyna biznesowa, także ona może zarabiać. Nawet mam już pracę na nią, gdybym ją zrobił. Ale wiecie, że teraz lepiej pracować czasami jako kierowca niż, niż jako, e, niż jako właściciel biznesu. Znaczy nie, oczywiście są możliwości i tam jakieśkolwiek inne, ale e, nie powiem, żebym był e, w euforii z tego tytułu. Adam już dawno zrezygnował z biznesu. Sprzedał wszystko, nawet samochodu nie mam. W sensie tutaj, nie? Tylko wszystko ma w Polsce, a przyjeżdża tutaj sobie zarobić parę groszy na Ice Road, na inne rzeczy, także ja nie wiem, czy nie zrobić tego samego i sprzedać ten cały złom. Ale tak jak mówię, sentyment mnie trochę trzyma. No i po drugie muszę coś z nim zrobić, nawet żeby sprzedać, to muszę go naprawić. A ja się lubię takimi rzeczami bawić, dlatego że wiecie, to zależy kto co lubi, nie? Ja już trochę w życiu przeżyłem, więc na przykład takie pierdolamenta, tak, po świecie mnie nie ciągnie, jestem raczej domatorem. Znaczy wiecie, zjechałem też trochę milionów kilometrów w życiu, więc tam zakątki świata, piękne pejzaże, koło dupy mi to wisi i powiewa. Szczerze mówiąc, bardziej lubię badać naturę ludzką i oczywiście je analizować. Są czasami te moje analizy polityczne, socjologiczne, czy jakieś inne psychologiczne, nie? Bo, bo lubię sobie na te rzeczy zwracać uwagę ze względu na to, że miałem te ciągotki humanistyczne, jak na przykład dziennikarskie, czy pisarskie, czy jakiekolwiek in, inne. Za bardzo zaangażowałem się w politykę, ludziom się to oczywiście podoba, mnie coraz mniej, dlatego że politycy to ścierwa takie sprzedajne, I w ogóle analiza tych zjawisk zachodzących w Polsce nie sprawia mi żadnej, ale to żadnej przyjemności. Ale się tym interesuję, nie? Także nie wiem, co zrobię w najbliższych dniach, coś wymyślę. Ja jestem taki, że podążam za to, co mnie w danym momencie interesuje. A natomiast was już żegnam, ja idę. Mam jeszcze jednego Guinnesska, to sobie walnę. Ale dzisiaj był upał. Fuck. No, trzymajcie się. <laughs> Heja. Witajcie, kochani, dnia następnego. Jak widzicie, butelki jeszcze są nierozładowane. pięćset litrów wystarczy na sto pięćdziesiąt dni, żeby pić dla jednego człowieka. Dla kilku osób to zawsze to półtora miesiąca do dwóch miesięcy, ale ja je zużywam bardzo regularnie. Podłączam je do kempera, pomimo że tutaj na tym gospodarstwie jest woda, jest pompa, ale co będzie, jak prądu zabraknie? Także używam. Teraz tak, statystyki powiadają, że przeciętny człowiek zużywa sześćdziesiąt litrów wody na kąpiel, tak, na prysznic. Ja zużywam dwie takie butelki, to już jest rozpusta, tak, to wykąpię się i umyję, tak. Oczywiście w prepersowskim stylu, ale dokładnie, tak. Biorę prysznic, mam w kemperze, w kemperze mam prysznic, to jest mój kemper. Pamiętajcie, to jest wóz drzymały na ciężkie czasy, strasznie wieje, więc mam nadzieję, że mikrofon tłumi trochę to. Kemper, przydatna rzecz. Jeżeli przyjeżdżasz do pracy, do pracy do innego kraju i posiadasz tam kemper, to zobaczcie, tutaj jest taka wysuwana część, tak? To mi tworzy salonkę, salonkę, w której mogę się rozsiąść, robić swoje rzeczy, obiad zjeść. Mam kuchnię, lodówkę, prysznic, skrzynki. Oczywiście mam zapasy paliwa, widzicie, tutaj trochę bałagan jest, ale to dlatego, że ja ciągle w skrzynce tam mam narzędzia, więc wyciągam, wkładam, przekładam. To jest po prostu dramat, jeżeli ja chcę zrobić swoją ciężarówkę tutaj, nie? Ciężarówka. Przede wszystkim zbiorniki na paliwo, tak? Po pięćset litrów na każdy, to nie jest dużo. W Polsce macie dużo więcej, w europejskie traki mają dużo większe zbiorniki paliwa. Ciężarówkę odrestaurowuję, bo może mi się przydać do biznesu, do prepersowskich działań, tak podobnie jak pick-up truck. Pick-up truck sześć i siedem dziesiątych litra, ośmiocylindrowy, czterysta koni mechanicznych. mechanicznych. Ostatnio zakupiłem nowe opony terenowe wzmacniane kevlarem, w razie czego gdybym musiał pojechać na off-road. Kosztuje to zawsze parę groszy więcej, pozostaje dłużej, wszystko działa. Jeżeli, jeżeli nic się nie dzieje, to ja tą wodę sobie zużywam. Ta woda jest lepsza niż tutaj lokalna źród-, niż lokalna tutaj woda. Ona jest Zdatna do picia, chociaż nie rekomendowana ze względu na to, że jest to publiczne ujęcie, gdzie wielu ludzi dotyka, zatem contamination, czyli możliwość zatrucia, jeżeli ktoś brudnymi łapami dotyka, później ja przyjeżdżam i to robię. Ciężarówka powstaje z bólem, dlatego że ciągle mi brakuje takiego przeświadczenia, że warto w nią wkładać tyle pieniędzy. Ten projekt będzie kosztował dużo, ale stanowi też projekt biznesowy, więc to nie jest tak, że ja tutaj świruję jako preppers po to, żeby robić. Na przykład kiedy kupowałem samochód, to zdecydowałem się kupić pick-upa diesla ze względu na to, że paliwo mogę przepompować tutaj. Diesel jest żywotny, długo wytrzymuje. Co prawda, zobaczcie, wczoraj lało, burza przeszła, jak jechałem tymi offroadami, bo to zobaczcie, to jest typowy offroadowy. Więc, e, więc oczywiście pick-up przydaje się do biznesu i przyznaje, przydaje się do survivalowców. Także wiecie, większość ludzi ma na farmach pick-upy. Nie, o, tu widzicie następny, to jest wszystko mojego kolegi sprzęt, z wyjątkiem opon, opony są moje. On już ładuje dwie naczepy, dwie następne kupił, rozładowuje złom i załadowuje rzeczami, dlatego że musimy się stąd wyprowadzić w ciągu trzech tygodni. Więc on się przygotowuje i ja się przygotowuję, tak? Dlatego ja w ciągu trzech tygodni muszę doprowadzić ten truck do takiego poziomu, że mogę oddać do mechanika, żeby mi dokończył, bo ja już ruszę do pracy za niedługo, więc skończy się moje majsterkowanie. E, jeszcze co chciałem Wam powiedzieć na sam koniec, że powinniście o takich rzeczach myśleć, na przykład kawałek lądu, e, ziemi. E, ludzie się wyprowadzają i budują całe osiedla dla siebie samego, wiecie, szklarnie, nie szklarnie, robią takie rzeczy. Jak nie jesteście przygotowani psychicznie, żeby przenieść się tak i nie macie finansów na to, bo to trzeba na to miliony dolarów, że, że tak powiem, żeby takie rzeczy uruchomić, to camper może być tańszą opcją, pick-up może być najtańszą opcją, załadujecie dużo. Takie są małe kemperki, które idą na pakiet tego pick-upa. Ja kiedyś kupiłem mnóstwo beczek za darmo, to znajomy to wszystko wziął. Zobaczcie, jakie tu złomowisko się powstaje, bo to wszystko jest przygotowane do wywozu i do sprzątania. Beczki możecie wykorzystać na różne rzeczy, na magazyny. E, to są puste beczki. Ja dałem kumplowi, bo udało mi się załatwić to za darmo, ale pokażę Wam tutaj skrzynki narzędziowe z ciężarówki zdjęte i tutaj też skrzynka narzędziowa do skrzynki zdjętej. Ale parę beczek wykorzystałem. Jak myślicie do czego? Zaraz Wam pokażę do czego. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wyposażyć siebie samego w emergency prowianty. Widzicie? Miód, konserwy, nawet ręczniki są. A co tam jeszcze może być? Nie wiem, co tam może być. O, Różne rzeczy. O, puszki, zupa, e, chusteczki mokre dla babyków. Takich beczek mam kilka przygotowanych. To jest, to są rzeczy, które mogą trwać latami. Dwie beczki, jedną ucinam, jedną ucinam, drugą z drugiej robię dwie przykrywy. Robi to szczelny ten. Prowiant jest suchy, a zatem nie psuje się całymi latami. Jest ok. Na górze, na górze Starlink połączenie. Także jak widzicie, zapasy gazu, no to ta się nie mieści do środka, bo to są oryginalne, nie, ta jest mała akurat, to, to, są, to jest oryginalna, oryginalna butla do tego tutaj rozmontowywałem. Bałagan straszny, ale wszystko przed porządkiem budujemy chaos. O, moja rękawica gumowa. Z wiatr zwiał, nie? Druga gdzieś zniknęła. O, tam leży. Kochani, miejcie trochę w głowie, e, i to wam rekomenduję, a, miejcie w głowie trochę plany, jak przetrwać, gdyby, jak to mówią Amerykanie, shit hit the fan. Bo może wam się to przydać. Oby nie, ale może się przydać. W nocy się, moi drodzy, ochłodziło i spadła temperatura do czternastu stopni po trzydziestu jeden stopniach. Było fajnie. A w tej chwili jest około szesnaście siedemnaście stopni, więc jest chłodno, ale jest sympatycznie. E, kochani, a wszystkie moje rzeczy takie prepersowskie powstają niejako ubocznie, dlatego że ja jeżdżę na północy, więc muszę być zawsze wyposażony w system przetrwania na północy. Zapasy żywności na trzy tygodnie, wożę narzędzia, części zamienne, zdolności i umiejętności do naprawiania sprzętu się przydają. A oczywiście takie rzeczy jak ta woda, która, od której zacząłem, jest bardzo istotna, ale w przypadku, kiedy cywilizacja trwa, jest mało istotna. Odkręcasz kran i leje się woda. Gorzej jak zabraknie prądu, woda może być, ale nie ma jak się nalać, nie? Tak samo tutaj na farmie mamy pompę, ale jak pompa nie działa, no to mamy generatory. Ja też mam generator, tylko benzynowy. Szkoda, że nie mam dieslowskiego, dlatego że miałbym jedno paliwo do wszystkiego, nie? Ale w tej chwili mam generator, to nie będę kupował dieslowskiego, który kosztuje, no, spore pieniądze, nie? A mam inne rzeczy do zrobienia, chociażby części do tej złomu kosztują no, masakryczne pieniądze, więc jak nie naprawiam, jak naprawiam, a nie jeżdżę i nie zarabiam nim, no to wiecie, to są wydatki z pensji kierowcy lub z oszczędności, więc to nie jest najbardziej biznesowa zasada, nie?
A, że tak powiem. Co tam jeszcze mógłbym Wam powiedzieć w skrócie? A więc moje prepersowskie umiejętności i, i niektóre elementy, które dodaję, które nie kosztują mnie dużo czasu, a na pewno pieniędzy, to zawsze rozszerzam. Zawsze się szkolę i uczę, dlatego że nigdy nie wiadomo, co może się przydać i gdzie mnie zastanie jakieś nieszczęście, które może być całkowicie niezwiązane z wojną czy rozpadem czegokolwiek, ale na przykład z takimi rzeczami jak zapaść cywilizacyjna, jak spowodowana na przykład zapaścią, upadkiem giełdy, która spowoduje zawichrowania, która może spowodować blackouty, tak, z powodu cyberataków na infrastrukturę. To są najbardziej postrzegane zagrożenia, o których najmniej mówią, moi drodzy, ze względu na to, że nie chcą wywoływać paniki. Pamiętajcie, że sklepy nie otworzą swoich drzwi, kasy nie będą przyjmowały pieniędzy, woda nie będzie leciała, pompa paliwowa nie będzie działała na stacjach paliwowych i wtedy te zbiorniki na moim trucku mogą być jedynym zapasem paliwa. Dlatego beczki tam z tyłu rdzewieją, bo raczej ich nie użyję, chociaż jeżeli kupię ja też taki trailer, jak tutaj stoją tam, jak kumpel, jeżeli kupię, bo szukam, jeżeli kupię, to wtedy te beczki zabiorę, bo to są dobre magazyny do czegokolwiek i można z nich zrobić mnóstwo różnych rzeczy, bo wtedy będę miał zapas i muszę znaleźć jeszcze miejsce, gdzie to trzymać. I w tej chwili już znalazłem to miejsce niedaleko stąd, dostatecznie daleko od miasta, gdzie kosztuje mnie to tanio na, na cały rok, gdzie i tak musiałbym wynajmować, więc w związku z powyższym nie kosztuje mnie to więcej albo niewiele więcej, tak? Więc to są takie rzeczy. Dlaczego o tym mówię? No dlatego, że wiecie, wojny trwają, przygotowania do następnych trwają. To, co się dzieje ostatnio, słyszycie tam w Azerbejdżanie, odchodzą chocki klocki z Rosjanami, a Iran zamknął, zamknął przestrzeń lotniczą, czyli przygotowuje się do drugiego ataku Amerykanów i Izraela, et cetera, et cetera. Nie wiadomo, w którym momencie przekroczy to taki punkt, kochani, że koza i kamień, jak mówi to mój kanadyjski kolega Artur Kalbarczyk, prawda? Więc miejcie to na względzie, kiedy, kiedy bierzecie swoje plany. Ja pracuję tak, jak pracuję i mieszkam tu, gdzie mieszkam, czy też bywam tu, gdzie bywam, tak? Bo na przykład mój dom jest w Polsce i tam jest bardzo mało zabezpieczony, mimo że tam jest moja rodzina. A natomiast ja tutaj jestem w miarę dobrze zabezpieczony z racji chociażby tych ekstremalnych warunków, w których pracuję. Tak jak Adam założył stronę On the Edge of Survival, na krawędzi przetrwania, my pracujemy zawsze na krawędzi przetrwania, kochani. Także ja wracam, ja za chwilę ruszam do roboty, bo muszę, muszę wymyśleć, jak tu naprawić elektrykę, a ona wisi jak pokręcone kable, kable na choinkę.
świąteczną, tak? Więc będę miał za chwilę, jak będę podłączał ciężarówkę, moi drodzy, to wiecie, co zrobię? Przyniosę pięć gaśnic i powiem kumplowi, żeby on przekręcał kluczyk, a ja będę stał z gaśnicą niczym Grzegorz Braun, nie? I jak po przekręceniu kluczyka stanie mi ciężarówka w słupie ognia, bo pomylę kable, kurde, i robię jakieś zwarcia, a, a stamtąd do paliwa i do wszystkiego, to, to wiecie, to, to zobaczycie mnie, jak wędruję z workiem żebraczym po, po pustej szosie i, i powiem, i z pustą gaśnicą na moich plecach i powiem, tutaj nawet Braun by nie pomógł, nie? Także pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie, to już będzie koniec tego odcinka dwudniowego, bo wieczorem tankowałem. Upały były straszne, kurde, wczoraj, także dzisiaj jest chłodno i wreszcie mogę ruszyć do pracy z zapałem. Także robię sobie kawę za chwilę i lecę. Natomiast was przestrzegam przed nadmiernym zaufaniem do systemu. Rządy, jeżeli, jak zdążyliście zauważyć, to już tak trochę politycznie powiem, w ogóle nie będą was yy, chronić. W ogóle. W ogóle. Tak. Zapomnijcie. Przez miesiąc czasu, dwa miesiące, trzy miesiące musicie być zdani na siebie. Nie trzy dni, jak oni mówią. Oni to po to mówią, żeby zwrócić wam uwagę, że powinniście myśleć trochę o swoim własnym bezpieczeństwie. Czy macie zapasy? Czy potraficie sobie poradzić? Skąd zdobędziecie wodę? Skąd zdobędziecie podstawowe warunki, kiedy nastąpi blackout, a wszystko jest zasilane elektryczne. To, jak wszyscy mówią o tym, jak to jest niebezpieczne dla zagrożeniem dla życia, nie bomby spadające, nie, nie inne rzeczy, tylko właśnie brak prądu, brak dostępu. Pamiętajcie, nic może nie działać, żaden telefon może nie działać, nie będziecie mieli skąd się, z kim się skontaktować, przekazać wiadomości, dowiedzieć się, czy nasi najbliżsi żyją. Jeżeli nie posiadacie zdolności na przykład amatorskich radia. Ja mam cztery radia tego tytułu, po dwa w każdej ciężarówce. Nie? Za chwilę będę montował je na swoim pick-upie jedno, bo nie potrzebuję po dwóch na każdej. Tym bardziej, że jedną zezłomuję, a jedną zostawię na, na ten, na, na odzysk. A to mi pozwoli skomunikować się z sąsiadami tutaj w okolicy na odległości do nawet czterdziestu kilometrów w tych, w tych radiach, co posiadam, ale przydałaby się długosiężne zasięgi radiostacyjne. Także to są takie rzeczy, które można robić, można się tym bawić też, bo to może być hobby, nie? Przecież amator, amatorszczyzna radiowa to często profesjonaliści wysokiej klasy, którzy w warunkach zagrożeń, zagrożeń huraganów, wiecie, powodzi i innych rzeczy potrafią przekazać informacje, kiedy wszystko zawodzi. Także Miejcie to na uwadze. Mieszczuchy szczególnie. W miastach będzie katastrofa. W miastach będzie katastrofa i będą największe zamieszki, więc um, dobrze jest, kiedy takie rzeczy się wydarzają, być low profile. Schować się i mieć za co przetrwać. Tak żeby uniknąć, uniknąć tych początkowych zamieszek, które będą, zanim wkroczy Gwardia Narodowa w Stanach Zjednoczonych, czy wojsko na ulicach Polski, czy cokolwiek. Ok? No to ja już Wam życzę naprawdę miłego dnia i ja ruszam do pracy, a, a Wam, a Wam życzę, żeby to się nigdy nie zdarzyło, ale a, ja widziałem w takich mini wersjach u siebie, tak? Zresztą bywałem w, bywałem w miejscach a, w swoim życiu zawodowym, gdzie dowoziłem generatory, gdzie trzeba było generatory wyciągać helikopterami z mojego, zabierać z mojej ciężarówki, na przykład na Florydzie, czy a, w północno-wschodniej um, Ameryce typu Vermont czy Montreal, gdzie był um, sztorm lodowy w dziewięćdziesiątym siódmym roku chyba zdaje się, czyli za, już będzie ponad trzydzieści lat, kiedy przywoziłem generatory do domów ludzi, którzy zostali zasypani i zalodzeni. Oni przez dachy wychodzili, żeby zejść na ulicę, którą pługi przebijały, przybijały się, robiąc korytarze śniegowe. Na Florydzie helikopterami wojskowymi wyciągali, zdejmowali z mojego, z mojej ciężarówki a generatory, ogromne generatory, które przywiozłem, żeby zasilały pewne społeczności. Widziałem na własne oczy, jak ludzie jedli w gruzach przy stoliku na Florydzie, na Florydzie, w Homestead. W Homestead, kiedy, kiedy huragan Andrew uderzył. Nowy Orlean podobnie. Nie myślcie, że takie rzeczy się nie zdarzają. W Polsce powodzie. A, moi drodzy, Polacy są podobni do Kanadyjczyków, nie? Powodzianie wybrali z powrotem Tuska, głosowali na Trzaskowskiego. Kanadyjczycy głosowali na kolegę Trudeau. Także, moi drodzy, nie liczcie na to, że rządy nam pomogą. Ludzie są zidiociali, nie bądźcie jednymi z nich, ok? Trzymajcie się, ja was pozdrawiam i życzę miłego dnia, wieczoru. Pa.